A hej, witam. Witam D J Lady, witam. No idę sobie przed siebie. Już drugi, drugi dzisiaj obchód po osiedlu. Poprzednio, poprzednio niestety baterii zabrakło.
Siadła bateria, no i stwierdziłem, a jeszcze troszeczkę ponadaję dzisiaj. No i taki idę sobie, bo czy nie jest? Nie, jest dosyć ciepło właśnie. Bardzo się ociepliło, jest, ja wiem, z plus siedem stopni. Bardzo ciepło jest, tylko wieje wiatr dość silny, także to jest najgorsze. Dzisiaj dużo cieplej niż wczoraj, jutro jeszcze cieplej ma być. No, gdyby nie ten wiatr, to dałoby się wytrzymać całkiem fajnie, bo znaczy też się da wytrzymać, ale byłoby miło, powiedzmy, a tak to jest niestety ciemno za dnia i ciemno i wietrznie, no ale przynajmniej ciepło. Nie jest źle. Strasznie wieje, no. No ale to tak właśnie jest. Nie może być wszystko naraz idealnie, nie? Żeby było słonecznie, bezwietrznie i ciepło jeszcze. To już byłaby wiosna wtedy. No. No to tutaj raczej byśmy sobie życzyli chyba jakiegoś śniegu. Ja mówię delikatnie, żeby mrozu było trochę na święta. Trochę mrozu, trochę śniegu. Cóż tutaj w parafialnych wiadomościach. Wiadomości parafialne. No dobra. Do Żabki nie idę. <clears throat> Jakieś warsztaty tutaj organizują przy parafii. Warsztaty produkcji ozdób świątecznych, znaczy robienia, tak? Robienia tych ozdób świątecznych. Powiem wam, że tutaj ta tradycja jest dość stara, dość długa już, bo tu kiedyś była taka pani na osiedlu, która to była znajoma mojej babci, notabene, była z jej pokolenia i ona tutaj prowadziła właśnie takie zajęcia zrobienia właśnie różnych ozdób choinkowych z takich bardzo podstawowych rzeczy, które można było sobie gdzieś tam w domu znaleźć, różne rodzaje, no wiadomo, kolorowych papierów i tak dalej, ale też takich rzeczy nie, nie do końca typowych, jak jakieś nasiona, na przykład z fasoli, z grochu, <laughs> takich naturalnych produktów, z szyszek i tak dalej. No właśnie, zawiewa strasznie. No, go, lepiej, najważniejsze, żeby się nie przewrócić, bo jak czasem zawieje mocno, albo drzwi, drzwi, słuchajcie, trzeba trzymać drzwi od samochodu, bo wyrywa, normalnie wyrywa. No, takie zawiewy, powiewy.
Mhm. No tak patrzę, coraz więcej światełek na osiedlu, ale powiem wam, że tych światełek jest mniej niż dawniej. Jeszcze powiedzmy tak z pięć sześć lat temu było ich więcej. A te ostatnie lata, wiecie, no bo prąd poszedł w górę, to nie każdy sobie dekoruje świetlnymi ozdobami. No, ludzie oszczędzają. No tutaj trzeba... E, Noxy Official. No to nie jest jakby temat. Może koniecznie na dzisiaj. Twoje, twoje pytanie odnosi się do innych kwestii. Być może dzisiaj nie będę ich poruszał. Słuchajcie, dzisiaj chciałem taki mały temacik, tam jest tytuł tego live'a. Co tam fruwa za oceanem. <laughs> Słuchajcie, od jakiegoś czasu informacje różne docierają do nas na pośrednictwem głównie internetu, ale nie tylko, na tematy jakichś tam obiektów latających w Stanach Zjednoczonych, dronów, jak to nazywają, dronów. No, generalnie jakichś niezidentyfikowanych obiektów latających. Niektóre z nich wyglądają jak drony, inne nie i takie to, wiecie, różne spekulacje, o co chodzi, co to jest, co to jest, czy słyszeliście coś na ten temat, co wy myślicie na ten temat, czy docierają do was jakieś tam tego typu wieści zza oceanu. Słuchajcie, TikToka jak się włączy i klikniecie sobie kilka takich TikToków, to potem wam się cała lawina, wiadomo jak TikTok działa, nie? Cała lawina, zresztą YouTube tak samo, podobnych rzeczy na temat właśnie rzeczony, czyli tych tajemniczych obserwacji, licznych obserwacji, które w Stanach Zjednoczonych, w kilku stanach są przez ludzi dokonywane. Słuchajcie, no ciekawa, ciekawa sytuacja taka, ale takie rzeczy się zdarzało, zdarzają co jakiś czas, że pojawia się jakiś temat, który jest mocno, mocno podgrzewany przez media, który również się replikuje w mediach społecznościowych i się robi taka, wiecie, pełno tego wszędzie, nie? Taki te, ten temat się rozwija, rozwija na wszystkie strony. Ludzie zaczynają obserwować niebo, zaczynają dostrzegać różne rzeczy, zaczynają mylnie interpretować różne obserwacje jako właśnie tajemnicze jakieś obiekty typu U F O. Wiecie, biorą śmigłowce za drony, tak? Albo jakieś inne rzeczy, jakieś rozmazane obrazy są przez w nocy filmowane. Wiecie, w nocy się źle filmuje świetliste punkty na niebie, tak? Nie jest to łatwe sfilmować i wyostrzyć. Jest to trudne do zrobienia. Taki obiekt. No i takie różne rozmazane kule świetlne i tak dalej, wiecie. Ja nieraz takie rzeczy filmowałem. Starałem się, czy samolot, czy coś, no to jest trudno, trudno.
No i pełno takich różnych doniesień ze Stanów Zjednoczonych, z New Jersey i tam innych, innych stanów, ale głównie stamtąd. Proszę Państwa, no i ciekawe, ciekawe co wy myślicie na ten temat, czy w ogóle coś myślicie? Filip, siema, siema. Może nam powiesz, co myślisz o dronach w Ameryce? Czy słyszałeś o... Patrzę co, patrzę co w książkach, wiecie? Ale nic nie ma. English for life. English, English, English. Nie chcę Englisha. Wracamy. Radca medyczny nowe. Nie znałem. Mateusz Zieliński. No, radca medyczny. Już tutaj długo jestem. <laughs> Ja już na YouTubie tutaj jako radca medyczny to jestem prawie piętnaście lat. Prawie piętnaście lat. Jakie miasto? Wrocław. Nie, to nie Sosnowiec. Ale dziękuję, podobno Sosnowiec piękny. Słyszałem, że bardzo piękny, także... Ale to nie jest Sosnowiec. To jest Wrocław. Moje gratulacje za wytrwałość. No dziękuję, dziękuję. No wiesz, wystarczy założyć kanał, poczekać piętnaście lat. No dalej będzie. <clears throat> Prawdopodobnie. Na razie jeszcze starych kanałów nie kasują. Chyba nawet nieaktywne nie są kasowane, ale nie wiem. No, ale bardzo piękny, mieszkam tam. No to właśnie super. No ja nigdy tam nie byłem, ale słyszałem dużo dobrego. No, a co myślicie o dronach w Ameryce? Co tam fruwa za oceanem, proszę Państwa? Jakie są wasze hipotezy na ten temat? Czy to U F O? W sensie z, z kosmosu coś przyleciało? Czy to irański statek matka wypuszcza jakieś drony z morza, tak? Znaczy z, z obszaru morza, oceanu. Oceanu chyba, <laughs> nie morza. No oceanie oczywiście. I czy też inne, może to radzieckie, rosyjskie raczej, czy chińskie obiekty, słuchajcie, co to może być? A może to wojsko coś testuje, a może nie wojsko, może jakieś inne agencje rządowe, tajne. A może to z kolei, wiecie, są drony rolnicze, a może to prywatne firmy testują coś tam, coś tam, nie? Może, może Amazon będzie dostarczał dronami i te, robi testy w terenach zurbanizowanych, loty nocne, no różne są takie, wiecie, na ten temat teorie. Co wy na to, co wy na to? Chińskie maszyny szpiegowskie. No właśnie, pytanie, czy chińskie maszyny szpiegowskie? A może inny kraj je wysłał, a może żaden? Może to amerykańskie? No to ciekawe, że chińskie.
Zwróćcie uwagę, ludzie, niektórzy twierdzą, że to jest kosmiczne, ale pochodzenie jakiejś obcej cywilizacji, jakiś, no może nie Marsjan, ale z jakiegoś innego układu planetarnego, może wysłannicy, ale zwróćmy uwagę na jedno, że owe maszyny, że tak powiem, maszyny, słuchajcie, wydają podejrzanie znajome dźwięki, jakby jakieś śmigła, jakieś silniki, a do tego charakterystyczne dla raczej naszych ziemskich obiektów latających światła pozycyjne, czerwone i zielone, takie jak to obowiązują w ruchu lotniczym na naszej planecie. Nie wiemy, czy na innych planetach też są takie przepisy. <clears throat> Może też. <laughs> Akurat z biegiem okoliczności też, widzicie. Światła pozycyjne muszą być w, całe, w, całe, w, różnych, w różnych cywilizacjach są takie same. No ciekawe, ciekawe. Różne takie, różne takie teorie, moi państwo, się pojawiają. Ja, słuchajcie, muszę sprawdzić, czy, czy ja tu wszystko mam pod kontrolą. Proszę państwa, chciałbym, chciałbym też spojrzeć dzisiaj w, na bezchmurne niebo, ale może coś by się pojawiło nawet i nad Wrocławiem, jakiś dron albo jakiś inny obiekt o nieustalonej proweniencji, ale niestety, szanowni państwo, pochmurno, pochmurno jest bardzo, nic nie widać, nic nie widać, tylko chmury, chmury i żadnych podejrzanych świateł na niebie nie ma. Nie ma. Nie ma we Wrocławiu. No chyba że bym się gdzieś wybrał na otwartą przestrzeń bardziej, poza osiedle. Może bym coś zobaczył. No proszę państwa, proszę państwa, na razie jeden głos, że to chińskie, chińskie maszyny szpie, szpiegowskie. Może, może ktoś z was jeszcze ma jakiś pomysł? Słucham. Jestem bardzo ciekawy dzisiaj temat na czasie. Otóż w Stanach Zjednoczonych podejrzane, tajemnicze drony latają. Nikt nie wie, co to jest. Niby różne agencje rządowe się odżegnują. Niby badają, coś od ludzi chcą, doniesienia, zdjęcia, filmy. F B I to bada, policja stanowa, <laughs> nikt nic nie wie. Ale co ciekawe, władze mówią, że nie ma żadnego zagrożenia z ich strony. To raz, a dwa, że nie są z zewnątrz, żadne, nie są pochodzenia obce, z obcego państwa, tak? Że to nie jakieś tam, powiedzmy, wrogie, wrogie Stanom Zjednoczonym siły siły spoza Stanów Zjednoczonych, czyli jakieś obce państwo wrogie Stanom, to nie. Ale cóż wobec tego, nie wiadomo. Nie wiadomo. Żaden wróg państwa Stan- amerykańskiego to nie jest i nie stanowi zagrożenia, ale władza nie wie, co to. Ciekawe to wszystko, proszę Państwa. Ale mi się wydaje, moi Państwo, że jest to dość tajemnicze, się wydaje na pierwszy rzut oka, ale moim zdaniem prawda jest dużo bardziej banalna i trywialna. No ale nie, nie, nie jestem oczywiście tego pewien na sto procent, dowodów na to nie mam jasnych, jednoznacznych. Ale słuchajcie, są pewne przesłanki, które można troszeczkę poszukać, chwileczkę i coś znajdziemy, coś znajdziemy, delikatne drogowskazy. No ale pewności nie ma. Co wy na to, co wy na ten temat sądzicie? Skąd się wzięły drony w Stanach Zjednoczonych? Dlaczego latają w tak tajemniczy sposób w nocy? I to nad strategicznymi obiektami, nad bazami wojskowymi, nad różnymi <clears throat> instalacjami. No. No, może wypuszczają różnego rodzaju fale, które na nas wpływają. O, no to też jest ciekawa teoria. Czy one na przykład emitują jakieś fale? A mówiło się, że czytałem gdzieś tam, być może to jest testowanie chipów jakichś albo coś w tym rodzaju, wynikających z tego, co wstrzyknięto ludziom w czasie pandemii. <laughs> Niby. No nie wiem, nie wiem. Dowodów nie ma na to, ale przeciwko, na, przeciwko temu też nie ma. Kto to wie? Kto to wie? Słuchajcie, szkoła, patrzcie, szkoła. Tu chodziłem do podstawówki tej szkoły. No, no, ciekawe to, ciekawe to. A wczoraj było jeszcze takie doniesienie, że one coś rozpylają. Te drony, słuchajcie, coś rozpylają. No pojawiła się ciekawa teoria, że są to drony, które szukają jakiegoś promieniowania. Że gdzieś coś zgubiono, jakiś materiał promieniotwórczy i te drony tego szukają. Tak? I władza się to jakby do tego nie przyznaje, żeby nie siać paniki, no bo jeżeli by się okazało, że jest coś promieniotwórczego, leży gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, no to mogłoby to wywołać społeczne duże niezadowolenie, tak? Nadszarpnąć <laughs> zaufanie do władzy, tak? Chociaż to, co się teraz dzieje, też nadszarpuje to zaufanie, ale z jakiegoś powodu nie mówi się o tym, tak? Co to jest? Władza się nie chce za bardzo do tego przyznać, że to ona wypuściła te drony, a dużo na to wskazuje, że, że, że władza doskonale wie, co to jest, bo sama te drony wypuszcza, tak? Że to są drony państw-, państwowe, nazwijmy to w ten sposób. Drony należące do jakiejś agencji.
rządowe, nie? Ale kto wie. Co to za drony? No właśnie, właśnie dzisiaj rozmawiamy sobie. O, prokurator, witam prokuratora. No właśnie sobie tak rozmawiamy na temat dronów w Stanach Zjednoczonych. Co myślicie na ten temat? Skąd pochodzą? Dlaczego tak latają? Dlaczego władza nie chce się przyznać, że to ich? A może to nie ich? Dlatego się nie przyznają. Czy władza wie, czy władza nie wie? No słuchajcie, tajemnicze to wszystko. Jakoś słyszałem też taką tezę, że jakieś tam jest generator plazmy gdzieś w New Jersey i on wyemitował jakieś plazmoidy, które rzekomo mają być łapane przez te drony, czy neutralizowane, ale to jest jakieś naciągane dla mnie jest z tą plazmą. To, to, to wydaje mi się <laughs> jakoś mało prawdopodobne. No. Natomiast, słuchajcie, są różne takie delikatne wskazówki można znaleźć, że to jednak są rządowe drony. Dlatego, że słuchajcie, we wrześniu se, chyba sekretarz obrony zapowiadał, jest to ogłoszone na stronie Departamentu Obrony, że otóż, proszę Państwa, Szanowni Państwo, będą, będą prowadzone w najbliższych miesiącach ćwiczenia, ćwiczenia nad właśnie bezzałog- nad działaniem bezzałogowych obiektów latających w celach jakiejś tam poprawy bezpieczeństwa. No więc miały być te ćwiczenia również w takich newralgicznych miejscach jak bazy wojskowe, jak tereny zurbanizowane. No więc jest to jakaś zbieżność, jakieś podobie... Coś tutaj nam, rozumiecie, jakieś tam elementy zbieżne, tak? Między tym ogłoszeniem z września, a tym, co się dzieje teraz. Jakieś tam ćwiczonka może. No. Gdzie to się wybierasz? Pewnie do firmy. Nie, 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 już w firmie byłem, teraz sobie chodzę. Bo fajnie ciepło i stwierdziłem, że jeszcze live'a dokończę, bo mi padła bateria. <laughs> No to zacząłem jeszcze, jeszcze od nowa, od nowa, także. No, drony szpiegowskie z Ukrainy, twierdzi prokurator. No i słuchajcie, to jest raz, że Departament Obrony ogłosił te ćwiczenia, a dwa, jest jeszcze druga taka, jest jeszcze jedna agencja, która taka innowacji, zapomniałem nazwy, w każdym razie ona zajmuje się innowacjami w zakresie obrony. To jest agencja przy właśnie Departamencie Obrony i zastępca sekretarza obrony jest jej szefem, szanowni państwo. I otóż ta agencja właśnie Zajmuje się też wdrażaniem innowacji w zakresie właśnie bez, rozwiązań bezpieczeństwa narodowego i zajmuje się integracją jakby inaczej, in, inaczej, nie integracją, zajmuje się, słuchajcie, współpracą z firmami yy, prywatnymi, które dostarczają różnych rozwiązań. I między innymi zajmuje się dronami, tak, wszelkiego rodzaju. Jest bardzo dużo firm, które produkują drony w Ameryce. W, w Stanach Zjednoczonych jest chyba z milion dronów za to zarejestrowanych, tak, które muszą być rejestrowane oczywiście powyżej jakiejś tam wagi. To jest ogromny przemysł. No i ileś tam firm zostało zaproszonych właśnie, to się nazywa Replikator, taka yy, akcja, nazwijmy to, jakby to nazwać, no, inicjatywa. Inicjatywa Replikator się nazywa. No i to jest też ciekawe, taka wiadomość się pojawiła na stronie tejże agencji właśnie na temat rozwijania tychże rozwiązań mających na celu poprawę bezpieczeństwa i tam również są drony w to wpisane, tak? Dostarczanie maszyn latających i testowanie ich. No więc słuchajcie, no może w tą stronę trzeba iść. No nie wiem, jakie województwo? Dolnośląskie, Wrocław oczywiście, tak jak w tytule. Wrocław. No, szanowni Państwo. Także takie ciekawostki. Tak dzisiaj trochę sprawdzałem, czy coś się pojawiło nowego w tych Stanach. Nic tam nowego nie ma. Nic ciekawego. Żadnych takich szczególnie ważnych informacji, które by coś zmieniały, tutaj nie, nie znalazłem. Także co, nie wiem, latają w pięciu stanach te drony. No, myślę sobie, że to, tak jak wspominałem, że jest bardzo banalna rzecz. No, raczej nie są to szpiegowskie drony, moim zdaniem, ale kto wie. Poza tym, słuchajcie, dużo rzeczy tam lata, nie? Mogą wśród nich być i szpiegowskie. Mogą być i takie, i takie. Ludzie, helikoptery, jakieś inne rzeczy. W ogóle jest pełno fejkowych filmików, to trzeba uważać, słuchajcie, co oglądamy, bo jest tak dezinformacja, dezinformacja, jakieś wygenerowane przez sztuczną inteligencję filmiki, które rzekomo coś tam pokazują. Kompletne bzdury, bzdury zupełne. Teraz wszystko można wygenerować. Myślę sobie, że duża część ludzi na świecie już nie ogarnia, co jest wygenerowane, a co jest prawdziwe. Bardzo ciężko to odróżnić. Niekiedy tak sobie patrzę i się też zastanawiam.
Pełno takich fejków różnych, fantastycznych. No, także zobaczymy. U nas jakoś chyba nikt nie widział jeszcze takich tajemniczych dronów. Poza tym wiecie jak to jest. Zaczyna się taka histeria zbiorowa trochę. Jeżeli media zaczynają o tym mówić, to ludzie coraz bardziej się rozglądają dookoła i nadinterpretują, nie? Dlatego nikt, no, normalnie nikt nie zwraca uwagi, co tam lata. Ale odkąd zaczęli, zaczęła się ta taka zbiorowa, to się jakoś tam nazywa. Amerykanie to jakoś tam nazwali. Mają tą swoją nazwę na to już. No to ludzie zaczynają, słuchajcie, dostrzegać rzeczy, których nie ma, tak? Albo reinterpretować. No, stąd też taka masa doniesień. To jest Wrocław. Mam, mam bardzo ważne pytanie, kiedy mnie w końcu zaczniesz odwiedzać? A słuchaj, ja, ja odwiedzam cię na swoich live'ach, tylko ja się nie, ja się nie ujawniam. <laughs> Oczywiście, ja to nie, ja wszystko, ja wszystko mam pod kontrolą, wszystko wiem, co się dzieje. Odwiedzam, odwiedzam, tylko na razie się nie ujawniam. <laughs> No. A li-, tam nie ma listy chyba, jak się, dopóki się ktoś nie wypowie, to nie wiadomo, że, czy jest. No bo trudno by było robić takie, wiecie, trudno by było robić taką listę wszystkich, bo czasami jest kupa ludzi, nie? To gdzie by to miało być napisane, jak tam są tysiące ludzi na live'ach czasami u niektórych. Są takie live'y, widziałem. <clears throat> No. Bywa, no, bywam, bywam. Mhm. Widzę, że u ciebie algorytm jest, a u mnie jak nie było, tak nie ma. No wiesz, u mnie różnie bywa. No, ostatnio trochę było troszkę lepiej z frekwencją. Ale rewelacji nie ma jakiejś tam. No ale ja tak robię te live'y trochę rzadziej teraz, nie? Także. Natomiast dużą frekwencję miałem na jeszcze innym kanale, bardzo dużą. <laughs> Taką naprawdę rekordową, ale to też jest zmienne, także. Natomiast tutaj, tutaj jest dobra frekwencja. Tu jest dobra frekwencja wtedy, kiedy jest no takie duże zaangażowanie, nie? I w miarę regularność w robieniu live'ów. To, to jest to i no i co? I jakiś tam rodzaj entuzjazmu, tak powiem. Trzeba być entuzjastycznym, ale to też nie zawsze, nie zawsze wy, wypala, zauważyłem. To czasami człowiek jest entuzjastyczny, a, ale rzeczywiście to, troszeczkę lepiej ostatnio z frekwencją.
No, a to taka jest ciągła fluktuacja w sumie. No to tak, to tak wygląda mniej więcej jak y, algorytm, który cały czas testuje dany kanał, nie? Bo ja uważam, że y, mój kanał to jest taki... Dla YouTube'a on jest niepewny, nie? Dlatego YouTube go tak cały czas, y, cały czas go testuje. No, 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 jak będę, to oczywiście. Patrzcie, jaka choineczka śliczna. Jaka piękna choinka. Ja robię codziennie i nic z tego. No właśnie. No właśnie nie wiem czemu. Może, może z jakiegoś powodu algorytm uznaje, że nie warto cię promować po prostu. No. Bo to algorytm to, to jest automat, także to nigdy nie wiadomo. To jest właśnie to. Ja też tak nieraz tak obserwowałem takie spadki, bo przecież ja pamiętam, jakie były w maju na przykład, jakie były niesamowite wyświetlenia, po pięćset osób miałem <laughs> na live, a potem, a potem, a potem to spadało. To tak solidnie, że miałem, miałem dziesięć osób. Mhm, tak było. No, a teraz to tak robię co dwa dni, co trzy dni. Ale ostatnio rzeczywiście więcej. No. Trochę ciemno się zrobiło, czekajcie. Dobra, nic, ja kończę. Słuchajcie, dzisiaj taki mały temacik o dronach. Co tam w New Jersey się dzieje. No, no zapraszam Państwa na następne live'iki. Robię je jak nie codziennie, to co drugi dzień, jak nie co drugi, to co trzeci. Patrzcie, jaki grab piękny. No, jakie drzewko piękne. No, także zapraszam. A dzisiaj to już wszystko. Życzę spokojnego wieczoru i do usłyszenia.